Witajcie kochani, tutaj Maciej Wielobób. Strasznie się świecę i błyszczę i w ogóle światło jest niezbyt korzystne, bo za mocne do kręcenia, ale bardzo chciałem ten odcinek stąd nakręcić, ponieważ jestem przy Universel Murad Hasil, bardzo ważnym dla mnie i jednym z najważniejszych dla ruchu sufickiego na zachodzie ośrodków, w którym przemedytowałem <laughs> dobre 25 lat. Jest to też takie jedno z najważniejszych miejsc w ruchu sufickim na zachodzie. A to jest ostatni odcinek mojej serii, czy pierwszej serii mojego medytacyjnego YouTube'owego programu Medytuj Codziennie. Nie martwcie się, że to jest ostatni odcinek, bo zaraz będziemy nagrywać pierwszy kolejnego sezonu. Mam nadzieję, że jeszcze go nagram tutaj. Pod jednym warunkiem, że szybko mi dacie znać w komentarzach, co chcecie w tym drugim sezonie. Czy idziemy w praktyki medytacji oddechu, pranayamy, czy idziemy w praktyki sufickie, takie praktyki jak uczę na odosobnieniach, na spotkaniach medytacyjnych, wewnętrznych, ezoterycznych. Więc dajcie proszę znać w komentarzach albo wiadomością jakąś prywatną do mnie. Może być jedno słowo, pranayama, albo prana, <laughs> albo sufi i ja będę wiedział, o co chodzi. I po takim plebiscycie, jak zbiorę z tych wszystkich wiadomości waszych i komentarzy te dane, to wtedy zacznę kręcić sezon albo o pranayamie, albo o praktykach sufickich. Można powiedzieć taki praktyczny wykład jakby moich książek, medytacja w życiu codziennym, duchowość na co dzień i tak dalej. Teraz, jeżeli chodzi o te sufickie praktyki, też to miejsce, w którym jesteśmy, o, nic mnie nie widać, to takie dwie najbardziej popularne formy sufickiego nauczania nazywają się sohbet i sama. Sohbet to znaczy dyskurs, rozmowa, a sama to znaczy słuchanie. I teraz nie wiem, na ile zauważyliście, ale ta jedna i druga forma wymaga tego aspektu słuchania, czyli rozmowa, wiadomo, <laughs> no, jeżeli chcemy naprawdę z kimś rozmawiać, to wtedy musimy słuchać, bo inaczej to nie jest żadna rozmowa, tylko jakby wyrzucanie z siebie jakichś rzeczy. Jeżeli ma nastąpić jakiś dialog, to musi być słuchanie. Druga forma sama, czyli słuchanie, no to już jakby sama esencja tego słuchania. I teraz oczywiście możemy słuchać na różne sposoby. Możemy słuchać w taki konwencjonalny sposób, ale oczywiście tutaj chodzi o to, żeby, jak to mówią sufi, słuchać sercem. I teraz, co to znaczy słuchać sercem?
Bo część osób to rozumie trochę źle. Część traktuje to jako takie jakieś new age'owe, można powiedzieć nawiedzone dziwactwa i mówię, słuchać sercem i wyobraź sobie tam, nie wiem, kryształowe delfiny i jakieś tam cuda do tego. I to nie jest tak. A część osób też to odbiera źle, a mianowicie słucha nauczania na przykład i egzaltuje się emocjonalnie przy tym, pobudza się emocjonalnie. I to nie jest słuchanie sercem. Ani jedno, ani drugie. W tym słuchaniu sercem chodzi o to, że jak słuchamy, to słuchamy przez pryzmat właściwości serca, przez pryzmat akceptacji, życzliwości, dobroci, współczucia, miłującej dobroci, wdzięczności, tolerancji, cierpliwości. Czyli na przykład bierzemy sobie, chcemy słuchać przez pryzmat akceptacji i po prostu słuchamy nauczania, słuchamy siebie i dopuszczamy nawet najtrudniejsze przeżycia, które tam się pojawiają, które są związane z tym nauczaniem. Chcemy słuchać przez pryzmat wdzięczności, to jakby słuchamy przez pryzmat tego, jak bardzo wdzięczni jesteśmy za tą możliwość słuchania tego nauczania, nauczyciela, jak bardzo wdzięczni jesteśmy za to nauczanie i tak dalej. Chcemy słuchać przez pryzmat współczucia. Słuchamy i z takim nastawieniem, żeby to potem przełożyć na służbę sobie, na służbę innym i tak dalej. Więc w ten sposób jakby możemy słuchać sercem i to jest w pewien sposób takie pociągnięcie dalej tematu z ostatniego filmu, tematu miłującej dobroci, właściwości serca. I też w pewien sposób pociągnięcie tego tematu bardzo ważnego w medytacji, a mianowicie medytacja, praktyka medytacyjna, praktyka duchowa no ma być zmianą percepcji. To tak jak ładnie Inayat Khan zauważa w jednym ze swoich cytatów, że czym jest rozwój duchowy? Rozwój duchowy nie jest niczym innym niż zmianą punktu widzenia. I oczywiście to trzeba potraktować z pewną głębią, a nie w sposób jakiś taki bardzo dosłowny. I teraz, ponieważ każde z naszych tutaj filmowych spotkań miało mieć wymiar praktyczny, to jest oczywiście zadanie domowe. Wejdźcie sobie na zadanie jakby jak To żeby przez 40 dni słuchać nauczania, czy jak go czytacie, czy jak jesteście u nauczyciela, czy jak medytujecie, żeby słuchać go sercem, wybrać sobie jedną właściwość serca i w konkretny sposób ją zastosować. Czyli czy to akceptację, czy wdzięczność, czy współczucie, czy coś tam. I zobaczycie, jak to bardzo zmienia pryzmat praktyki. Jeżeli chodzi o te właściwości serca, to nie jest tak, że któreś są ważniejsze czy mniej ważne, ale sufi, szczególnie sufi ze szkoły Chishti, najbardziej cenią sobie taką właściwość jak cierpliwość. I cierpliwość jest faktycznie szczególną właściwością, bez niej nie da się <laughs> nic osiągnąć ani w kontekście tych osiągnięć życiowych, takich konwencjonalnych, ani w kontekście tego, co bym powiedział w cudzysłowie, osiągnięć duchowych. I cierpliwość daje nam też szczególne wyposażenie na tej drodze do wolności. W zasadzie nawet daje nam szczególną wolność, bo cierpliwość ma dwa wymiary. Ma wymiar wytrwałości i wymiar wytrzymałości. Czyli wytrwałości to, że jesteśmy w stanie bez takiej bezpośredniej nagrody zmierzać w jakimś kierunku długo, cierpliwie, a wytrzymałości, no, że jesteśmy w stanie znosić niedogodności na tej drodze. I ten aspekt wytrwałości uwalnia nas od takiego przywiązania, uwiązania, zależności od nie wiem, co powiedziałem, aspekt wytrwałości uwalnia nas od przywiązania do nagrody, od warunkowania nagrodą. Aspekt wytrzymałości uwalnia nas od przywiązania do kary, od warunkowania karą. A do warunkowania karą i nagrodą to jest jedna z takich podstawowych rzeczy, których się musimy uwolnić. Oczywiście niekoniecznie w takim bardzo konwencjonalnym znaczeniu, ale także w tym znaczeniu właśnie naszych kontaktów społecznych, jak pewne rzeczy wykonujemy, żeby innym się podobało albo nie podobało i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tu dawać zbytnio przykładów, żeby nie uprościć, tak jak to matematycy mówią, że przykład jest wrogiem definicji. Czyli pamiętajcie, cierpliwość, wytrzymałość, wytrwałość, uwolnienie od kary, uwolnienie od nagrody, uwolnienie od warunkowania karą, uwolnienie od warunkowania nagrodą. Więc może to będzie ta właściwość, którą sobie weźmiecie na tapetę na te 40 dni. Proponuję, żeby tylko jedną z nich wziąć, czyli na przykład samą wytrwałość na 40 dni, a później na kolejne 40 wytrzymałość. I najlepiej jeden prosty aspekt tej wytrwałości czy wytrzymałości, który sobie dacie. Czy na przykład jak wytrwałość, to ktoś może sobie dawać, że zadania, które podejmuje w ciągu dnia, stara się każde kończyć i dać sobie takie zadanie, nie? Wytrzymałość, jak na przykład zawsze się wycofujecie w jakiejś sytuacji z czegoś, w czym nie chcecie, na czym wam zależy, to właśnie, że nie będziecie na przykład się w tej sytuacji wycofywać. I tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wpadniecie na jakieś ciekawe pomysły. Jak ktoś będzie chciał skonsultować je ze mną, to po prostu napiszcie, czy to w komentarzu, czy jak ktoś się nie chce uskuteczniać w komentarzach z jakimiś tam <laughs> swoimi intymnymi rzeczami, to po prostu napiszcie do mnie maila, ja chętnie tam doradzę i pomogę ułożyć tą chillę, medytacyjne wyzwanie a propos cierpliwości czy innych właściwości serca. Czyli pamiętajcie, 40 dni staracie się słuchać, odbierać nauczanie, odbierać życie, odbierać swoją praktykę medytacyjną przez pryzmat jednej wybranej właściwości serca albo nawet jednego z aspektów tych właściwości serca. Bardzo Was zachęcam do tego zadania. Ono w fajny sposób zamknie to wszystko, co robiliśmy przez te poprzednie odcinki. W tej chwili, szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy ich było 10 czy 11. I będzie doskonałym zamknięciem. Więc powodzenia. Pamiętajcie też, żeby mi dać znać w komentarzach, co w drugim sezonie, czy pranayama, czy praktyki sufickie, nauczanie sufickie. Myślę, że to szczególnie może być wartościowe dla tych, którzy nie mają możliwości przyjechać na odosobnienia i tak dalej. Jest to jakaś tam <laughs> forma nauczania, zawsze dodatkowe rzeczy możemy się skomunikować mailowo, przynajmniej do pewnego stopnia nauczania. Więc dajcie znać w komentarzach pranayama albo sufi czy sufizm. I mam nadzieję, że niedługo wystartujemy z kolejnym sezonem. Mówił do Was Maciek Wielobób z terenu Universel Murat Hasil, ośrodka sufi w Katwijk aan Zee w Holandii. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!